Moim dzisiejszym gościem na korytarzu w Sądzie Rejonowym w Warszawie jest pan
Hektor.
Znany wideobloger, znamy go przede wszystkim z jego kanału, z którego zrobił relację z Marszu Nawrockiego, z Marszu Niepodległości, ale dzisiaj spotkaliśmy się na korytarzu przed salą rozpraw, gdzie jest sądzony Robert Bąkiewicz.
Hektik Hektor.
Dlaczego dzisiaj przyszedłeś tutaj do Sądu Rejonowego w Warszawie?
Słuchaj, zawsze dla mnie najważniejsze jest prawda i ja wiem, że media główne nurtu często kręci, często kłamie i tak dalej. Ja bardzo rozpoznaję pana Bąkiewicza twarz jako coś bardzo skrajne prawowcy i takie wiem, że bardzo media główne nurtu tak mówią mu, nie? O mu. Ale jak ja miałem ostatnią możliwość porozmawiać z nim, ja znalazłem bardzo rozsądny człowiek, bardzo człowiek z pełny pasji, z miłości do Polski. Jest wiele rzeczy, o które ja pytałem, ja się bardzo zgadzałem z tym panem. Jak ja dowiedziałem się, że dzisiaj jest taka sprawa, dla mnie jest bardzo ciekawe, żeby jak się to wszystko będzie ten wynik. I co ja widziałem, dla mnie, co ja widzę i co ja czytam troszeczkę, wygląda, że to jest nawet nie sprawa tutaj, żeby się, wiesz, mieć jakiś wynik. No to czekamy, zobaczymy, chociaż ja nie wiem wszystkie szczegóły, ale dla mnie bardzo ważna jest prawda. Ja chcę tutaj być, żeby to widzieć. I
A jak podchodzisz, no bo ja wyznaję takie klasycznie liberalne, wolnościowe poglądy, uważam, że powinna istnieć równość wobec prawa i powinniśmy szanować cudze religie. W Polsce ktoś, kto na przykład wejdzie do synagogi i zrobi tam jakąś burdę, to trafia do sądu i ktoś, jakiś Żyd, kto go kopnie i wywali z tej synagogi, nie jest za to karany. Natomiast tutaj mamy taką sytuację, że mamy bezkarnych działaczy lewicowych, którzy napadali na kościoły, niszczyli fasady, zakłócali obrządki religijne i oni są bezkarni, oni się przedstawiają jako ofiary. No, jedna z takich pani, Scheuring-Wielgus, została nawet w nagrodę wiceministrem kultury. Jakby zakłócanie cudzych obrzędów religijnych było przejawem kultury. Czy według Ciebie coś nie jest tak we współczesnym świecie, że nie ma takiego elementarnego szacunku dla wszystkich religii i że jednych można krzywdzić, katolików, a inni są chronieni? Czy wszyscy powinni być chronieni przez prawo?
oczywiście. To jest rzecz, co ja zauważyłem W Australii na pewno, ja dużo podróżowałem też i takie rzeczy widzę, że to nie jest sprawiedliwe w ogóle, nie? Że jak chodzi o chrześcijaństwo w Australii, ja powiem osobnie, ja tam wiele, wiele lat mieszkałem, tam się urodziłem i w jaki sposób można wulgarnie nawet mówić rzeczy o chrześcijaństwo bez szacunek w ogóle, nawet oni to robią na telewizji, otwarcie sposób, tak bez szacunek, nie? To jest po prostu coś, co do wszystkich innych religii nie pozwalają, ale do chrześcijaństwa to jest bardzo źle, nie powinno tak być. I to jeszcze było?
No i po prostu pytałem się, czy wszyscy ludzie, wszyscy powinni być jednakowo karani za to, niezależnie czy napadną na synagogę, kościół, a nie tak jak, że dzisiaj tylko za napad na synagogę. Czy katolicy nie powinni, bo mamy taką sytuację takiego apartheidu, gdzie katolicy są dzisiaj traktowani w Polsce no jak murzyni w Republice Południowej Afryki. Czy to jest w porządku?
Tak.
To jest demokratyczne?
No oczywiście, że nie. Nie. To jest, chodzi o chrześcijaństwo na pewno, to jest po ataku na całym świecie. W Australii powiedziałem moje dosłownie doświadczenie tam i też nawet bardzo nawet się pojawi, nawet częściej może, to jest ten biały wstyd, o czym ta lewactwo pcha, ten, wiesz, ciągle ten wiadomość. I przepraszam, staram się z językiem, trochę mi czasami.
Nie, my to rozumiemy. My u nas z racji historii tego takiego wokistowskiego presji, nienawiści do białych ludzi, akceptacji kolorowego rasizmu antybiałego, na szczęście jeszcze nie ma, bo po prostu to wszystko przed nami, ale to jest rzeczywiście rzeczywistość, która przychodzi z zachodu. Niemniej my mamy taką samą tresurę nienawiści do naszej tożsamości, historii, szkalowania naszych bohaterów.
No.
Więc to...
To jest niesamowite, co chodzi o biały wstyd i co starają tam pchać na nas, pchać na nas. I to jest niesamowite głupio, bo ja to widziałem na całym świecie, że tak my dzielimy ten podobny kolor skór do na przykład Anglików, albo do Francuzów, albo do Niemców, ale nasza historia tak się ogromnie różni się, ale jak rzucasz ciągle ten biały wstyd, biały wstyd, biały wstyd, to jest szaleństwo, że nagle Polacy powinno mieć wstyd. Nawet ja nie mówię, że Anglicy teraz w tym wieku powinno mieć wstyd, to jest inna sprawa, inna rozmowa, ale że my mamy się wstydzić za co zrobili Anglia w kolonizacji, tak dalej, tak dalej, tak dalej, no jest nie nasza sprawa. I niestety młodzi ludzie, co ja widzę, nawet na TikTok i tak dalej, te Julki i tak dalej często, oni się w ogóle nie znają na naszą historię, że od ostatnich 230 lat, 180 Albo jesteśmy pod ataku, albo wojny, albo komunizmu, albo tutaj są Rusje, albo jakieś inne sprawy. Mój angielski bym nawet więcej powiedział, niestety mój polski trochę nie potrafi, ale taką historię mam, że bronimy się i walczymy i trzymamy. Jeszcze Polska nie zginęła, to jest coś pięknego. A nagle mamy się wstydzić? Nie, mamy się uczyć świat, mamy się bardzo z szacunkiem pokazać ten sposób. Be like Poland. To jest piękne zdanie. Bądźcie jak Polska, jak robimy. Często raz nie jesteśmy ideałem, nikt nie jest, nie ma, ale że my nagle mamy się wstydzić na inne historie gdziekolwiek na świecie, to jest szaleństwo dla mnie, nie? Musimy, dlatego ja bardzo strasznie dumnym sposób często mówię be like Poland, albo często, i ja już to robię od bardzo młodym wieku, że trzymam flagi polskie w dumny sposób, że mówię, że jestem Polak, że mówię, jeszcze Polska nie zginęła, że śpiewamy hymn, że mocno i to jest coś tak wyjątkowe, że my to dalej robimy. Ja wiem, że dla Polaków może to jest coś oczywistego. Jak patrzy się i ktoś i śpiewamy hymn, a każdy człowiek mocno to śpiewa, to jest piękne. Albo flagi, tyle, biało, czerwone. Coś cudownego, musimy to trzymać. Nie pozwalaj nikomu powiedzieć ci, że to źle, bo to nie jest źle, to jest dobrze. I tak każde państwo, każdy narodem też tak powinien zrobić o siebie. Bądźmy dumni jako ludzie. Przestań te wszystkie bzdury i bzdury. Niezdrowe.
Bardzo dziękuję za ten wywiad.
Dziękuję.